Ewidentnie nie są to dobre dni dla polskiej piłki w europejskich pucharach. Po porażce Jagiellonii z Bodo 1-0 oraz Śląska z St. Gallen 2-0 przyszedł czas na spotkanie Spartaka Trnawa z Wisłą Kraków. Sensacji nie było, nie było także niespodzianki, chociaż przez moment można było się na pewno pocieszyć, bo do przerwy Wisła prowadziła 1-0 i na pewno ta pierwsza połowa była na bardzo fajnym poziomie i niezłej intensywności. No to jednak w drugiej połowie, nie ukrywajmy, pokaz zdecydowanie wyższej jakości po stronie gospodarzy. 3 stracone gole podopiecznych Kazimierza Moskala, no i porażka w pierwszym wyjazdowym spotkaniu 3-1. Jeśli chodzi o Wisłę Kraków, to na pewno śmiało możemy wyróżnić we wczorajszym spotkaniu dwóch zawodników, Angela Rodado oraz Angela Baenę. Rodado strzelił gola, Baena asystowa, była to naprawdę bardzo ładna asysta, a tak naprawdę Rodado dostał piłkę już wyłożoną na tacy do pustej bramki. Oczywiście dla takiego napastnika nie był to żaden problem. Wisła wyszła na prowadzenie, na pewno była gigantyczna radość w sektorze gości. Wisła Kraków prowadziła tak naprawdę przez około 20 minut. Do przerwy wyglądało to bardzo dobrze, chociaż momentami widać było ewidentnie nerwowość w szeregach defensywnych Białej Gwiazdy. Nie wykorzystało tego Spartak Trnawa w pierwszej połowie, ale odbiło to sobie w drugiej. Nie ukrywam, że jeśli chodzi o poziom samego spotkania, był bardzo dobry, natomiast to, w jaki sposób Wisła Kraków po raz kolejny traci gola, bo ja tutaj już nie mówię o tym meczu w Wiedniu, 6 straconych bramek, kompletna katastrofa. Nie mówię już nawet o meczu z KF Llapi, bo Llapi także gola Wiśle strzeliło. No ale jednak ten mecz wczorajszy w Trnawie mógł się rozstrzygnąć inaczej, gdyby Wisła w miejsce Urygi i Biedrzyckiego miała przykładowo Diegueza i Skrzypczaka, czyli środkowych obrońców Jagiellonii Białystok, którzy też nie są jacyś wybitni w grze defensywnej, ale myślę, że zapewniliby zdecydowanie więcej jakości i spokoju właśnie w formacji obronnej. Poza tym, jeśli chodzi o całokształt tego meczu, Wisła, tak jak wspomniałem, nie zagrała źle, tylko niestety przegrany tak naprawdę środek pola przez większą część meczu, no i fatalny występ obu środkowych obrońców, kuriozum przy drugiej bramce. Pierwszy gol to też taka bardziej kopanina w polu karnym, w której doskonale znalazł się Michal Durisz, który skompletował dublet we wczorajszym spotkaniu, został zmieniony w końcówce. Natomiast było to ogólnie niezłe spotkanie, jeśli chodzi o Wisłę, bo kreowanie akcji na pewno im wychodziło i stało na bardzo wysokim poziomie. No to patrząc na całokształt, Wisła była na pewno zespołem słabszym. Oczywiście należy się tutaj zdecydowanie szacunek za bardzo odważną pierwszą połowę, bo Spartak Trnawa to jest drużyna, która wiemy, że potrafi przejąć inicjatywę, a właśnie w pierwszych 45 minutach był z tym problem. Pamiętamy, jak gospodarze pokonali w zeszłym sezonie chociażby Lech Poznań w dwumeczu, bardzo sensacyjne. Pamiętam także mecz przy Bułgarskiej, fatalne rozstrzygnięcia. Lech został wtedy wyeliminowany. No, Wisła Kraków na pewno jeszcze nie może powiedzieć, że ten dwumecz przegrała, natomiast przy Reymonta za tydzień czeka je kolosalnie ciężkie wyzwanie, no bo żeby doprowadzić do dogrywki, no to trzeba wygrać co najmniej dwoma bramkami ze Spartakiem Trnawa. Wisła nie stworzyła sobie wczoraj tak wielu sytuacji, jak chociażby w meczu w Krakowie przeciwko Rapidowi Wiedeń, co ciekawe.
Natomiast no, jeśli chodzi, tak jak wspomniałem, o tą drugą połowę, no to ona była po prostu słaba, no tragiczna gra środkowych obrońców. Jak i Uryga, tak i Biedrzycki nie potrafi po prostu zrozumieć, do czego dochodzi w polu karnym Wisły. Mecz w mecz w europejskich pucharach. To jest tak, że Wisła ma swój pomysł, gdzieś tam konkretnie to finalizuje. Jak zawsze Angel Rodado strzela gola, bo to jest tak naprawdę już stały punkt programu, jeśli chodzi o Wisłę w Europie. Natomiast no, gra defensywna jest po prostu na tyle tragiczna, że no, nie ma co się pchać dalej, bo po prostu bardzo ciężko będzie o jakieś konkretne wyniki z taką grą. Na pewno szczęściem dla Wisły jest to, że Rodado został, podpisał nowy kontrakt i pomoże, będzie starał się pomóc w tym awansie do Ekstraklasy, bo to jest najważniejsze dla Wisły, nie europejskie puchary, tylko awans po 3 latach przerwy do Ekstraklasy. Nie ma się tutaj nad czym rozwodzić, bo Wisła w przekroju całego dwumeczu od razu oczywiście była stawiana jako drużyna słabsza, bo jest drużyną słabszą, natomiast czekamy na niespodziankę, no nie nastawiamy się na nic wielkiego, no ale jeśli podopieczni Kazimierza Moskala na pewno to spotkanie wygrają, sprawią psikusa Spartakowi Trnawa, no to chyba nie będziemy mieć nic przeciwko. Jagiellonia przegrała, Śląsk przegrał, Wisła przegrała, ale na pewno gigantyczny szacunek należy mieć do stołecznego klubu, do podopiecznych Gonzalo Feio, który na bardzo ciężkim terenie z drużyną Brøndby wygrał 3-2, mimo że przez naprawdę długi czas przegrywał 2-1. Na pewno Legia Warszawa zagrała najlepszy mecz ze wszystkich pucharowiczów, jeśli chodzi o trzecią rundę i te pierwsze spotkania. Bardzo fajny mecz, bardzo dobry, odważne spotkanie podopiecznych Gonzalo Feio. Dobrze się to przede wszystkim oglądało. Nie ukrywam, że przy wyniku 2-1 dla Brøndby zacząłem się troszeczkę obawiać, gdyż był moment, gdzie bliżej Brøndby miało do trzeciego gola niż Legia do drugiego. Natomiast błysk Luquinhasa, a potem świetne wejście Morishity spowodowały, że Legia ten mecz wygrała. Na pewno takim, można powiedzieć, jokerem w talii trenera Feio był Blaž Kramer, który pojawił się na murawie w drugiej połowie i zanotował dwie asysty, także bardzo dobre wejście tego zawodnika. Statystyki, one są w większości na stronę gospodarzy, jak widzimy. 13-9 w strzałach, strzały celne takie same, no ale posiadanie piłki, podania i skuteczność podań zdecydowanie po stronie Brøndby. Spójrzmy, jak gospodarze mają skuteczność podań na poziomie aż 91%, także naprawdę bardzo wysoką. Legia tej piłki nie miała tak często, ale zdecydowanie lepiej wiedziała, co z nią zrobić. Naprawdę możemy być dumni z Legii po tym wczorajszym spotkaniu. Nie popadajmy w jakiś niezwykły zachwyt, bo wiadomo, że Legia nie mierzyła się z jakąś europejską potęgą, ale jednak Brøndby to jest drużyna, która ewidentnie polskim zespołom nie siedzi. Natomiast Legia teraz zagra u siebie rewanżowe spotkanie, mając jeden gol zapasu, no i wydaje mi się, że tutaj mimo wszystko Legia musi ten dwumecz wygrać, no bo jest to na pewno wynik, który każdy by brał w ciemno, takie 3-2 W Kopenhadze to jest rezultat naprawdę bardzo dobry, jeśli chodzi o Legię, zwłaszcza że w poprzedniej kolejce podopieczni Gonzalo Feio ulegli Piastowi Gliwice, także gdzieś tam te morale może nie stały na jakimś bardzo wysokim poziomie. Na pewno odmiana gry Legii w drugiej połowie, bo tak jak wspomniałem, do przerwy Brøndby prowadziło 2-1, natomiast potem już w tych drugich 45 minutach zobaczyliśmy inne oblicze warszawskiej Legii i przede wszystkim oblicze, które dało zwycięstwo, a to jest najważniejsze. Jak już wspomniałem, Legia jest jedyną polską drużyną, która swoje spotkanie wygrała. Rewanże już za 5, 6 czy 7 dni. Czekamy na ciekawe rozstrzygnięcia, natomiast ze wszystkich polskich drużyn, które jeszcze są, a zostały jeszcze wszystkie zespoły, czyli Wisła, Legia, Śląsk i Jagiellonia, no to zdecydowanie właśnie Legia Warszawa jest w najlepszej sytuacji, wygrała wyjazdowe spotkanie i myślę, że w Warszawie będzie faworytem. Co nie zmienia faktu, że Brøndby straszyło i momentami naprawdę przejmowało inicjatywę. Oczywiście powtarza się to, co z zeszłego sezonu, czyli Legia traciła rok temu bardzo dużo goli w europejskich pucharach. Były mecze, gdzie traciła po 2 lub 3 nawet gole. Wczoraj także 2 gole stracone i w Warszawie myślę, że mimo wszystko będzie otwarte spotkanie. Miejmy nadzieję, że z korzystnym rozstrzygnięciem dla Legii. Oczywiście, tak jak wspomniałem, jeśli Legia pokona Brøndby, no to jeszcze została czwarta runda, w której jednak rywale nie stoją na bardzo wysokim poziomie. Rzekłbym nawet, że stoją półkę niżej niż Brøndby Kopenhaga. To wszystko na dzisiaj. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Na razie i cześć.